Witajcie, to ja Złota Rybka. Dzisiaj znowu nagrywamy. Dzisiaj nagrywamy, wam pokażę dla początkujących, ci co może nie wiedzą, pokażę wam jak zrobić, jak karmić nasze rybki ochotką. Tutaj mam ochotkę. Co będziecie do tego potrzebowali? Szklankę z wodą i ochotkę. Chyba że macie coś innego, na przykład artemię. Kubek. Chyba że kubek. Takie sitko, ja używam takiego. Mam też do łapania ryb, ale w tym mi się robaki klinują. No i co? No i czekam, aż się rozpuści nasza ochotka. Już była trochę rozpuszczona, bo ja ją... I gdy mamy taką rozpuszczoną ochotkę, bierzemy tak. Nie mam jak ustawić zbytnio telefonu. No poczekajcie, zaraz przyjdę. Muszę coś zrobić. No także ja już jestem. Ściągam wszystko na ziemię. No i teraz tak, to jest bardzo prosta rzecz. Nie wiem, czy mi się uda to jedną ręką. Tak bierzemy, po prostu przelewamy. Tu nam troszeczkę zostało, ale to nic. Oczywiście możecie nalać jeszcze wody do kubka i przepłukać jeszcze raz to, albo pod bieżącą wodą, bo wiecie, ta ochotka jest brudna i ona żywi się tym, co niedobre. No i wiecie, ona nie jest zawsze dobra dla ryb. A ja wam pokażę, jak się karmić. Można to od razu wsypać, można to wsypać, ten wlać w sumie. Wlać, wsypać, nie wiem. Ale można też na pensecie. I patrzcie. Żebym wdepnął w coś, bo mokre mam.
Mogę otworzyć przed tym. Się teraz nabiorę, bo mi spadło. I możemy, patrzcie jak skalary teraz mogą skoczyć. I uważajcie, żeby do dzióbka pensetą nie trafi, bo to może ich boleć, albo możecie im coś uszkodzić. Także o, ja tu złapałem. I patrzcie. Patrzcie, jak skaczą. No już trzymać, już poleciało. A możecie też dać w taki sposób. Nie wiem, czy mi się przez to zmieści, ale tak zmieści. Dajemy. Wysypujemy. Mnie tu nie zawsze wszystko wyleci, bo mnie tam jest taki o właśnie rowek i tam właśnie cały czas coś utknie. Wygoniłem trochę tego. No i jest git. W taki właśnie sposób karmimy ochotką. Czyli tak rozpuszczamy. W kubku najlepiej, można w słoiku. Tylko żeby słoik był czysty, nie brudny i nie śmierdzący. Jak widać, skalarki lubią to, smakuje im to. Czyli tak, potrzebujecie kubek do przelania wody, kubek, w którym będzie ochotka, pensetę, jeżeli będziecie karmić pensetą, albo sitko. No, także teraz wam poopowiadam trochę historii o skalarach i jednym kirysku, którego już nie ma, bo mi zdechł. Otóż tak, moje skalary, zauważyłem, że ten platynowy, czy tam zapomniałem nazwy, przepraszam. Platynowy albo albinos, tak, albino. Gania, gdzie jest ten siwy? Tego siwego, co tutaj jest, o. Gania, niektóre skalary, na przykład ten i ten siwy się ocierają. Ten skalar ma swoje miejsce, najczęściej tu przebywa. I tak, powiem wam teraz historię o skalarze, znaczy o kirysku. Raz jak szedłem koło akwarium, zauważyłem, że kirysek, patrzę, nie żyje, nie rusza się. Także chciałem go wziąć, podniosłem klapę, patrzę, rusza się. Taki zdziwiony, o co chodzi. Dałem mu już spokój. Następnego dnia ryby go zaczęły dziubać, także ja odstraszałem troszeczkę te ryby. Następnego dnia zauważyłem, że on już nie żyje. Tak serio nie żyje. Patrzę, nie rusza się. Tutaj raz był, tu chyba coś go dziubało i przeniósł się na drugą stronę. Patrzę na następny dzień, a on jeszcze się rusza. Ja taki zdziwiony, o co chodzi, nie? No i to tyle z tych historii. Będę kończył, bo nie wiem, czy mi się film zmieści na karcie. Także pozdrawiam, do następnego odcinka. Cześć!